Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z Ewangelii Świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba pochodzi, ten jest ponad wszystkim. Świadczy on o tym, co widział i słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi Słowo Boże, a z niezmierzonej obfitości udziela mu ducha. Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w jego ręce. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz grozi mu gniew Boży. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Cała rozmowa Jezusa z Nikodemem jest bardzo trudna. Myślę, że przynajmniej dla Nikodema. Z racji tego, że on jest z ziemi i po ziemsku przemawia, a Jezus jest z nieba i mówi o sprawach niebieskich. I to tutaj też Jezus dzisiaj tłumaczy. Mówi, że On przychodzi skądinąd. On nie jest, nie będzie tłumaczył tych ziemskich spraw, bo On przychodzi z nieba. On jest od swojego Ojca. On przemawia w Jego imię. I myślę, że my też możemy mieć pewien problem ze zrozumieniem tych słów, z racji tego, że jesteśmy typowo ziemscy, ale nasze aspiracje sięgają wyżej. Dlatego skupmy się dzisiaj nad jednym zdaniem z tej całej Ewangelii. Mówi tak Jezus: Kto przyjął Jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Co to znaczy? Jeżeli przyjąłeś słowa Jezusa do swojego życia i zacząłeś je stosować, zacząłeś według tego żyć, to wiesz, że to zaczyna działać, że to jest prawda, że Bóg jest prawdomówny, że nie kłamie, że nie wymyślił sobie tych wszystkich zasad, tych wskazówek, żeby nam utrudnić życie, ale właśnie sprawić, abyśmy mieli szczęście w obfitości. Bo tak naprawdę Zasady, które są niebieskie, trzeba zastosować na ziemi, bo ten, który nas stwarzał, właśnie stamtąd pochodzi i my też w tamtym kierunku zmierzamy. Wiemy, że wszystko, co jest tutaj na ziemi, przeminie, a to, co Bóg mówi, nie przemija. I dlatego warto opierać na tym swoje życie, bo na samym końcu nikt z nas przyczepy z rzeczami za trumną nie będzie miał. Będziemy mieć tylko to, kim jesteśmy, kim się staliśmy przez całe nasze życie. Bo tylko to przed nim stanie, tylko to będzie naszym bogactwem. Dlatego zobacz dzisiaj, kto jest twoim przewodnikiem w życiu, kogo słuchasz. Czy jest to Jezus? Czy jest to Bóg, który jest prawdomówny? Czy zadajesz sobie trud, aby zgłębić, tak jak dzisiaj, chociaż te cztery zdania ze Słowa Bożego? To nie jest proste, ale warte naszej uwagi i warte naszego życia. Bo na końcu nie jest ważne, co mamy, ale to, kim się przez to staliśmy.